Bardzo ważnym modułem w systemie CI jest moduł neurorehabilitacji, który występuje zarówno w wersji profesjonalnej, jak i indywidualnej. Po wejściu do tego modułu zobaczą Państwo, że cała nasza neurorehabilitacja zaczyna się od treningu wzroku. To jest istotne, dlatego że nasi użytkownicy, nasi pacjenci bardzo często mają deficyty wzrokowe związane z różnego rodzaju uszkodzeniami mózgu i po prostu nie są w stanie funkcjonować w pełni sprawnie wzrokowo. Dlatego zanim przejdziemy do wykonywania ćwiczeń na stymulację, na ćwiczenie poszczególnych ośrodków w mózgu, musimy zadbać o to, aby narzędzie, czyli kanał komunikacyjny, którym w tym wypadku są oczy, po prostu funkcjonował sprawnie. Trening wzroku, w którym mamy dwa przykładowe zadania. Zakres widzenia, w którym możemy wybrać sobie bodziec z gotowych, dostarczonych przez nas bodźców na ćwiczenie właśnie wzroku oraz możliwość dodania swojego bodźca. Na razie zastosujmy na przykład trąbeczkę i proszę zauważyć, że kiedy użytkownik patrzy na tę trąbkę, zwiększymy troszeczkę ten punkt fiksacji wzroku, tą czerwoną kropkę, czyli miejsce, na które patrzy użytkownik, będą widzieli Państwo, że on automatycznie, ten bodziec, ucieka i to powoduje to, że możemy stymulować mięśnie gałkoruchowe. W przypadku, kiedy pacjent ma do czynienia, ma problemy z funkcjonowaniem jednej ze stron, możemy też narzucać jemu patrzenie właśnie na ten bodziec w obszarze, którego nie osiąga w sposób taki naturalny. Bardzo ważne jest to, żeby także dostosowywać odpowiednie treści dla naszych użytkowników, dla naszych pacjentów, dlatego tutaj w module mamy możliwość dodawania własnych bodźców wzrokowych właśnie na ćwiczenie wzroku. Pozwolę sobie podłączyć pendrive'a, aby wprowadzić takie przykładowe zdjęcie, przykładową treść, która mogłaby, powiedzmy, być wykorzystana w takiej przykładowej sesji. Niech to będzie na przykład ten dzwon. To jest zdjęcie, które sczytuję z obrazka. Może być to po prostu zdjęcie na przykład ulubionego pieska, czy miejsca, w którym nasz podopieczny lubił czy lubi przebywać. Prawda? Nadajemy sobie nazwę tego bodźca, dzwon. Przed zaznaczeniem, jaka będzie akcja. No nie musi być tutaj żadnej akcji. Ruch.
Niech się ten obrazek obraca. Dodajemy ramkę i jeszcze tutaj jest możliwość wstawienia tego obrazka w koło. Po zaznaczeniu, jaka akcja. Tutaj pozwolimy sobie na przykład taki zielony obrazek z checkboxem zaznaczyć, aby było wiadomo, gdzie udało nam się spojrzeć. Dobrze, i tutaj przykładowy dźwięk, który możemy sobie wybrać z plików przykładowych.
Aparat fotograficzny.
Na przykład może jest taki. Dobrze, i w tym momencie mamy swój spersonalizowany bodziec. Uruchamiamy. Dobrze, i bardzo szybciutko pokażemy Państwu jeszcze możliwość zmiany ustawień tego bodźca. Zawsze do zmiany ustawień służy taka zębatka, takie łożysko, które się pokazuje w różnych miejscach. Jeżeli je klikniemy, jest możliwość zmiany ustawień. W tym momencie wybrałem wypełnienie, wyświetlenie bodźca we wszystkich komórkach. I może jeszcze zmienimy tutaj ten rozmiar, żeby zobaczyli też Państwo, że możemy sobie to dowolnie zmieniać. I tutaj już jasno, jak na dłoni widać, gdzie nasz użytkownik radzi sobie dobrze wzrokowo, a gdzie może mieć pewne problemy, tak? Żeby schować te przyciski, które są przyciskami systemowymi, możemy kliknąć w prawy dolny róg i w tym momencie te przyciski dalej są funkcjonalne dla terapeuty, ale już nie przeszkadzają naszemu użytkownikowi w pracy. Kolejne zadanie, proszę Państwa, to uwaga wzrokowa. Uwaga wzrokowa, czyli kontrola utrzymania wzroku na ograniczonych obszarach, czyli tak naprawdę koncentracja wzroku. Zobaczmy sobie, jak wygląda ta kontrola wzrokowa w takim podstawowym trybie, kiedy mamy podział na dwa ekrany, na dwie części i wydajemy polecenie, proszę patrz na zieloną lewą część ekranu, tak?
1, 3, 1, 3, 1, 1, 1, 3,
W tym momencie jest odliczony czas w sekundach.
5, 7,
Syntezator czyta co drugą sekundę, aby zdążyć po prostu odtworzyć ten dźwięk.
1, 3,
I tutaj dowolnie możemy sobie te obszary w ten sposób zmieniać.
1,
Zobaczmy, jak to wygląda dla 6 pól. Tak, popatrzmy na czerwoną.
1,
Część. Po wyłączeniu tego zegara nie jest odliczany czas, tylko jest chronologicznie odtwarzanie kolejnych po prostu liczb.
3,
Tutaj popatrzmy na lewą część, na ten
1,
ciemny niebieski.
1, 2, 3.
I dzięki temu ćwiczymy sobie umiejętność utrzymania wzroku, koncentracji wzroku na ograniczonych obszarach, co będzie nam potrzebne właśnie do prowadzenia sesji terapeutycznych i później komunikacji. Kolejne ćwiczenia. Tutaj pozwolimy sobie pokazać przykładowe ćwiczenia z funkcji poznawczych, funkcji w tym momencie językowych, na stymulację ćwiczenie ośrodka mowy.
Wskaż obrazek, którego nazwę usłyszysz. Czapka z daszkiem.
Dobrze, i w przypadku, kiedy zmienimy sobie poziom trudności na trudny, to tutaj akurat te grafiki czarno-białe zamienią nam się na zdjęcia.
Wskaż obrazek, którego nazwę usłyszysz. Pomarańcza.
Rozpoznawanie blisko brzmiących wyrazów to pozwala nam rozpoznać deficyty związane z rozpoznawaniem mowy w przypadku po prostu użytkowników, najczęściej po na przykład udarze. Dobrze. Inne zadanie, na przykład funkcje wzrokowo-przestrzenne, percepcja struktury, rozpoznawanie liter.
Jaka to litera?
Tutaj mamy taki schemat ćwiczenia, w którym mamy przykładowe wzorcowe zapytanie i odpowiedzi w dolnej części ekranu. Proszę pamiętać też o tym, że tutaj w neurorehabilitacji cały czas na wierzchu dostępna jest opcja kliknięcia pomocy. Poprosimy, żeby zademonstrować właśnie wybranie pomocy. To jest przycisk dla pacjenta, dla użytkownika, nie dla terapeuty. W każdym momencie pacjent może sobie tutaj wejść i wybrać coś, co jest dla niego istotne i co chce nam zakomunikować, tak?
Potrzebuję przerwy.
Czyli na przykład właśnie to, że potrzebuje przerwy, że chce się czegoś napić, że coś go boli, prawda?
Chce mi się pić.
Albo na klawiaturze komputerowej, jeżeli wysoko funkcjonuje, może napisać dowolną rzecz literka po literce. W niektórych sytuacjach przydaje się również szybki dialog, żeby pewne rzeczy doprecyzować na linii między terapeutą, opiekunem a właśnie pacjentem, tak?
Nie wiem.
Czyli na przykład Czy chcesz pracować dalej i ćwiczyć dalej?
Tak.
Zadajemy proste pytanie z prostą odpowiedzią i czekamy na odpowiedź. Tutaj te odpowiedzi możemy sobie także wymieszać, żeby zobiektywizować to, czy po prostu ta odpowiedź została udzielona intencjonalnie. Istotne jest również to, że tu jest taka zębatka w prawym dolnym rogu, która umożliwia nam edycję także tutaj tego dolnego paska komunikatów. Prawda? Możemy zmienić, na przykład chce mi się pić, zmienić tę treść albo zmienić po prostu obrazek na taki, który według nas będzie bardziej adekwatny. Czy to z biblioteki plików przykładowych, czy to z zewnętrznego nośnika danych, czyli z naszego pendrive'a. W kolejnych sekcjach możemy ćwiczyć pozostałe funkcje poznawcze, na przykład pamięć, myślenie, wyobraźnię czy umiejętności komunikacyjne. I tutaj pozwolimy sobie pokazać tylko przykładowe zadanie, na przykład pamięć semantyczna.
Co kojarzy się z obrazkiem?
Dobrze, tutaj pozwolę sobie jeszcze zademonstrować to, jak wygląda zmiana tego czasu zaznaczania, tak? Jeżeli mielibyśmy na przykład dwusekundowy czas,
Co kojarzy się z obrazkiem?
prawda, to widać, że wymagany jest dłuższy czas utrzymania tego wzroku, aby zaznaczyć odpowiedź. I to jest dla osób, które już mają takie lepsze, wyżej funkcjonujące umiejętności wzrokowe. Natomiast prawdopodobnie często będziemy zaczynali od krótszych czasów, na przykład około 1 sekundy, aby dać szybciej naszemu pacjentowi takie poczucie sprawstwa, że jest w stanie zaznaczyć odpowiedź. Natomiast proszę zobaczyć, jak szybko się to dokonuje. Tutaj możemy mieć wątpliwości co do tego, czy te odpowiedzi są zawsze intencjonalnie, prawidłowo wybierane przez pacjenta. W związku z tym to wszystko jest w gestii, w decyzji osoby nadzorującej proces i terapię, jak ustawić te czasy, aby były one do danego pacjenta. Myślenie, wyobraźnia, tutaj przykładowe myślenie
Wskaż prawidłowe zakończenie historyjki.
przyczynowo-skutkowe. Tak, dwie fazy jakiegoś procesu i czym się ten proces może zakończyć, biorąc pod uwagę to, że są tylko te dwie odpowiedzi do wyboru.
Dobrze, jeszcze pozwolimy sobie pokazać tutaj zadanie z funkcji językowych, w których będziemy widzieli, czym się różni poziom łatwy od poziomu trudnego. I tak na przykład w rozumieniu zdań. Proszę bardzo.
Odpowiedz na zadane pytanie. Pociąg jedzie po torach. Co jedzie po torach?
Tak jest,
W mieście jest dużo wieżowców.
to pytanie było krótkie, ze zwięzłą odpowiedzią. Teraz to samo zadanie na poziomie trudnym.
Odpowiedz na zadane pytanie. Łuk triumfalny wybudowany dla uczczenia pamięci osób walczących i poległych za Francję znajduje się w Paryżu. Co znajduje się w Paryżu?
Tak, widać, że ten poziom jest już dość mocno zróżnicowany i w tym wypadku tutaj bazujemy również nie tylko na samym funkcjonowaniu poznawczym, także na pewnej
Ola je pyszną zupę pomidorową.
wiedzy, którą pacjent nabył w ciągu swojego życia. I ostatnie zadanie, umiejętności komunikacyjne, dla przykładu sprawność sytuacyjna.
Dobierz właściwy komunikat.
Jak należy się zachować w sytuacji, kiedy jedziemy środkiem komunikacji miejskiej, kiedy jesteśmy w zoo. Jeszcze dla przykładu to samo zadanie dla poziomu łatwego, abyśmy widzieli,
Zaznacz właściwy obrazek.
że
Czego nie powinna jeść osoba będąca na diecie?
tutaj wystarczy wzrokowo dopasować odpowiedni obrazek poprzez takie wzrokowe skojarzenie. Wyrażanie potrzeb, może to jeszcze jest też ciekawe zadanie do pokazania, gdyż ono pozwala zweryfikować to, czy nasz użytkownik rozumie znaczenie i zakodowaną informację w symbolu, w piktogramie, który prezentujemy. Za chwilę te piktogramy, które tutaj są wykorzystane w tym zadaniu, będą używane przez naszego użytkownika w module komunikacji. I dobrze jest wiedzieć, czy w ogóle jest w stanie prawidłowy komunikat zdekodować z tego symbolu.
Zaznacz właściwy obrazek. Mam ochotę na coś słodkiego. Umyj mi włosy.
Umyj mi zęby.
I na koniec podejrzyjmy sobie jeszcze wyniki, które w trakcie sesji diagnostycznej i sesji terapeutycznej były tutaj zapisywane. Prawda? W profilu poznawczym mamy tutaj zapisane wyniki dla badania jakości życia. Na przykład proszę zobaczyć, zdrowie fizyczne 44%. To są przykładowe wyniki, które były zrealizowane, ta sesja diagnostyczna wcześniej. Relacje społeczne 31%, neurorehabilitacja. Tutaj mamy postać taką tabelaryczną wyników, ale możemy się przełączyć na zakładkę wykresy i widzimy już te wyniki w takiej, no, dla nas bardziej atrakcyjnej formie, w formie po prostu wykresów i takich po prostu słupków. Kiedy się przesuniemy na dół, będziemy widzieli także taki wykres liniowy pokazujący tendencję wzrostową, czyli progres lub ewentualne także pogorszenie stanu i funkcjonowania poznawczego na poszczególnych funkcjach poznawczych naszego pacjenta. Istnieje tutaj możliwość eksportu tych wyników, to jest bardzo ważna funkcjonalność. Po wejściu w eksportuj możemy wybrać sobie albo całą sekcję, aktualny widok, format pliku PDF, PNG lub w przypadku analizy, dalszej analizy tych wyników także możemy wygenerować plik, który jest zgodny z formatem Excela. Po podpięciu pendrive'a czy zewnętrznego nośnika danych wyniki są eksportowane na ten nośnik i potem jest możliwość oczywiście podejrzenia czy wydrukowania tych wyników, dodania wydruku do obserwacji pacjenta, z którym po prostu pracujemy.